A nie ma tu sklepu po drodze? Ty chyba strzelało do mnie coś, albo mi się wydawało. Może jak maskę ściągał, to był taki dźwięk. Bije mnie z góry. Dawaj, dawaj. Powalony jeden, drugi, drugi, wal drugiego. Nice. Musisz mi podnieść.
Koniec drzemki! Ruchy!
Ty, 12 osób zostało.
To wygracie to.
Strefę mamy spoko. Mieli plejty? Bo jeden mam. Dobra, dawaj chwilę zaczekamy, popatrzymy tu. Tu od dołu nic nie leci. O, tu mam strefę, dobra. Czekaj, bo ja tu mam strefę.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Tu chyba spoko pozycja, bo nas nie widzą za bardzo. 9 osób zostało. No nie, pleców nie da rady już.
W ruchu.
Ja bym ze strefą leciał teraz. Jeszcze maski mam trochę.
Mamy tam wrogów! Mamy tam wrogów!
Szkoda, że BSPK nie ma, ale w sumie każdy pewnie ducha ma teraz. A. <laughs> Możliwe. No ale 9 osób to jak się powybijają, to teraz jest szansa w ciul.
Nadlatuje chmura gazu. Jeszcze 10, już prawie koniec.
Przemieszczam się.
Dobra, Ugas, nie biję. Może poczekamy za nim. Spoko pozycja. Patrz, jedną, ja drugą i... Ty, będzie strefa tu nawet. Ja bym tu siedział. No bo dalej będziemy mieli gdzie się schować? 7 osób, no i nice. No bije, 30 metrów czujnik, za płotem gdzieś w tamtą stronę.
W ruchu.
Zginął, zginął mi. No i zobacz, luksusowa strefa.
Zbliża się chmura gazu. Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
No i dobra, git jest. Nie. Bardzo dobrze jest, Mariusz.
Uwaga, wrogi żołnierz.
Leci, leci coś. Spadochron było słychać.
Idę tam.
Ale gułag teraz jakim cudem?
Żeby... A, stoi gdzieś blisko.
Tracicie teren.
Cztery osoby. Nie wiem. Za kamieniem tam powalił mnie. Kurwa. Pobity. O nie.
Już wystarczy.
Została już tylko piątka.
Rzucam ogłuszający!
Kurde, nie dasz rady mnie złapać. Chociaż? Chociaż?
Koniec drzemki! Ruchy!
Się może udać. Dwie osoby zostały. Kurwa.
Polegli.
Dobili mnie?
Doprowadź misję do końca.
Czy gaz mnie dobił? Przecież ty mnie trzymałeś. Nic nie widzę.
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej bezpiecznej strefy.
Jest, góra. Bambiki jakieś. O, najsik. Nogi, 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 nogi widzisz. Mariusz, nogi widzisz. Pod tym.
Jestem.
Nie. Dobra, nice. <laughs> Kurna, pierwsza giera. Ale obawiałem się, bo jakbyś walił w nogi, to byś go zabił. 26. Kurna, pierwsza giera.